Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, jeżeli mogę tak powiedzieć, witam w Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Oczywiście gospodarzem jest pan prezes spółki, pan Piotr Sołtyk. Natomiast spotykamy się tu po to, żeby opowiedzieć o inwestycjach, które zostały już wykonane w ramach zabezpieczenia, zabezpieczenia wodociągowego, zaopatrzenia w wodę, bezpieczeństwa zaopatrzenia w wodę naszych mieszkańców. Tak jak już nieraz rozmawialiśmy i pokazywaliśmy te urządzenia wodne w naszym mieście w Państwa obecności naszym mieszkańcom. Kilkadziesiąt lat funkcjonowały te urządzenia tak, jak funkcjonowały. Przyszedł czas najwyższy. Myślę, że jest to ostatni dzwonek i tu ogromne podziękowania i ukłony dla przedsiębiorstwa, że dostrzega ten, ten problem, bo problem zaopatrzenia w wodę naszych mieszkańców no jest istotnym, podstawowym problemem, podstawową potrzebą. Myślę, że tak jak tu siedzimy, nikt z nas nie wyobraża sobie, żeby nie mógł korzystać z wody w każdym dostępnym momencie. Ale żeby tak było, musimy o to zadbać, musimy o tym myśleć, musimy remontować tą infrastrukturę, którą posiadamy, która ma już kilkadziesiąt lat i tak jak wspomniałem, niewiele w latach poprzednich się w tym aspekcie działo. Już udało się wyczyścić zbiorniki na ulicy Polskiej Organizacji Wojskowej, tam gdzie jest hydrofornia. Zostały wymienione tam również zasuwy. Planowany jest remont tych zbiorników, bo one wyglądają w są w stanie fatalnym, wyglądają po prostu bardzo źle i to jest ostatni dzwonek, żeby je wyremontować. Został wy- wykonany remont budynku chlorowni wraz z instalacją do dezynfekcji wody na ujęciu wody, czyli w Romanówce. Więc o tym wszystkim opowiedzą pan prezes, pan dyrektor, pan Piotr Chojnacki, który też jest radnym miejskim, bo tym tematem zajmowali się i będą się zajmować, bo tak jak wspomniałem na samym początku, zaopatrzenie mieszkańców Sandomierza w wodę, w dobrą wodę, to jest priorytet, to jest podstawowe działanie, to powinno być podstawowe działanie nas wszystkich, czyli, czyli samorządowców, samorządu miejskiego i Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Sandomierzu.
Ja dziękuję za przybycie pana burmistrza, dziękuję za przybycie mediów na zorganizowaną konferencję. Ja tylko może uzupełnię tą informację, którą przekazał pan burmistrz Marcin Marzec. No, przedsiębiorstwo dostrzega potrzebę modernizacji tak istotnych obiektów związanych z dostarczaniem wody na teren miasta Sandomierza, jak również gminy, z którymi posiadają przedsiębiorstwo podpisane umowę na sprzedaż wody. No i te inwestycje mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańców w zakresie przekazywania odpowiedniej ilości wody. Zostały zakończone dwa zadania inwestycyjne. Pierwszy to jest remont budynków chlorowni wraz z instalacją do dezynfekcji na ujęciu wody w Romanówce, natomiast druga inwestycja została podzielona na trzy etapy. Pierwszy etap rozpoczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Było to wyczyszczenie zbiorników wodnych, dwóch zbiorników wodnych o pojemności każdy z nich trzy tysiące metrów sześciennych. Średnica jednego zbiornika to jest dwadzieścia pięć metrów, natomiast wysokość jest to siedem metrów. W tym roku drugi etap został zakończony. Etap ten polegał na wymianie części hydraulicznej komory zasów. Natomiast trzeci etap jest to już zwieńczenie działań technicznych, a mianowicie wzmocnienie konstrukcji dwóch pojemników. Jeżeli nie zrobilibyśmy tych działań, tych, tych, tych modernizacyjnych, no powiem krótko, że groziłoby to poważnemu ryzyku no, za utraty bezpieczeństwa mieszkańców w dostarczaniu wody oraz katastrofy budowlanej tego obiektu. To wynika z ekspertyzy, która została sporządzona przez inżyniera. Także ja tutaj może oddam głos panu dyrektorowi technicznemu, panu Darkowi Koziei i panu Piotrowi Chojnackiemu, kierownikowi Zakładu Wodociągów. W tym miejscu chciałbym podziękować tutaj dyrekcji oraz panu kierownikowi oraz pracownikom, którzy wykonywali te wszystkie działania, bo tutaj należy podkreślić, że wszystkie te działania zostały wykonane własnym sumptem w celu ograniczenia kosztów. Projekt inwestycyjny chociażby na remont budynku chlorowni wynosił brutto trzysta czterdzieści tysięcy, natomiast prace zostały wykonane w własnym zakresie. No, dzięki temu te prace zamknęły się kosztami około siedemdziesięciu tysięcy złotych. Także oddaję głos tutaj panu dyrektorowi oraz panu kierownikowi Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Dziękuję.
No ja bym chciał dodać, że te dwa obiekty, które zostały poddane renowacji, remontowi, czyli chlorownia zlokalizowana w miejscowości Romanówka, są to takie obiekty strategiczne, chlorownia i, i z, zbiorniki magazynujące wodę, bo tak naprawdę tylko to jest jedyne źródło zasilania dla mieszkańców miasta Sandomierza i ościennych gmin. I dlatego podjęliśmy takie działania. Były to działania naprawdę ryzykowne, bo przez wiele lat no, były tylko takie prowadzone remonty doraźne. Udało nam się um, częściowo wymienić tą armaturę, rozdzielić te dwa zbiorniki. W związku z tym została przeprowadzona ekspertyza, no, która wykazała, że no, stany tych obiektów są, nadają się do natychmiastowego remontu. I dlategośmy podjęli te działania, zarówno na chlorowni, gdzie też od chlorowni, od tego obiektu zależy jakość dostarczanej wody, natomiast od zbiorników na wodę zależy ilość, ilość i, i parametry hydrauliczne, czyli też nieprzerwana dostawa wody dla mieszkańców. Może już o szczegółach już powie tutaj kierownik, jak to wyglądało przed, jak teraz to obecnie wygląda. Także oddaję tu głos panu Piotrowi. Dariusz Kozieja, dyrektor do spraw technicznych.
Tak, tak, tak. No, gdzieś tu się postawimy. Bardzo dziękuję za możliwość zabrania głosu. Bardzo się cieszę z takich miłych słów ze strony dyrekcji, ze strony burmistrza, ze strony prezesa zarządu. Cieszę się z wykonanych remontów nie tylko jako pracownik zakładu wodociągów, ale również jako mieszkaniec i radny, który widzi doraźnie tak naprawdę, jak wyglądają te obiekty i wie, jak ważna jest gospodarka wodna w mieście Sandomierzu. Ciężko dodać coś do szczegółów, co powiedział już pan prezes i pan, pan kierownik i pan dyrektor. Natomiast ja tutaj dodam ze swojej strony, że pierwsze prace, które rozpoczęliśmy, dotyczyły, dotyczyły zbiornika chlorowni w Romanówce. Trzeba też zaznaczyć, że tak naprawdę my wody w Sandomierzu nie chlorujemy, żeby też nie wybrzmiało w tej dyskusji, że my cały czas chlorujemy albo dezynfekujemy tą wodę. Woda w Sandomierzu jest na tyle czysta, że nie wymaga takiej dezynfekcji. Jednak w przypadku awarii albo jakiegoś skażenia musimy mieć taką instalację do miejscowego, czasowego dezynfekowania wody, żeby zapobiec jakiemuś skażeniu. W dwutysięcznym, może przejdziemy do prezentacji już, prawda?
W dwutysięcznym...
To znaczy, przepraszam bardzo, jeżeli mogę coś powiedzieć, proszę dokończyć swoją myśl, bo nam prezentacja jakby do tego nagrania no, nic nie wniesie, pod, to znaczy pod kątem technicznym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę tu o radiowcach pewnie i telewizjach, myślę, że też, bo całej prezentacji pewnie nie puścicie. To gdyby pan mógł zakończyć swoją myśl, a ewentualnie prezentację to sobie obejrzymy po prostu, dobrze?
No dobrze, dobrze, czyli powiedzieć o szczegółach mniej więcej, co zostało zrobione.
Mhm. O tych, tak. To proszę opowiedzieć własnymi słowami.
Dobrze, to w, w dwutysięcznym...
Też może sobie przewijać tylko.
Tak, tak, to w dwa tysiące dziewiętnastym spółka rozpoczęła intensywne prace e, istniejącego budynku chlorowni, który jest zlokalizowany w Romanówce. E, Konieczność tych prac wynikała głównie z tego, że tak, tak naprawdę budynek od lat siedemdziesiątych, kiedy został zbudowany, te remonty były doraźne i szczątkowe i tak naprawdę budynek w obecnej chwili nie spełniał żadnych norm, które się zmieniły przez te wszystkie lata i był w stanie fatalnym. Mieliśmy też dużo uwag od czy to, czy to sanepidu, czy inspekcji budowlanej, że musimy coś z tym budynkiem zrobić, ponieważ no, jego stan jest już fatalny. Wykonano kompleksowny remont w środku budynku, wymieniono całą instalację dozowania chloru, zakupiono nowoczesny chlorator, wyremontowano budynek od podstaw, została do wyremontowania tylko elewacja zewnętrzna, zajmiemy się tym, myślę, że w przyszłym roku. Tak naprawdę budynek teraz spełnia wszystkie normy, wyposażony został w pełen, w pełen węzeł sanitarny, w myjkę do oczu, w prysznic dla pracowników, który tego, którzy ten, ten podchloryn dozują, we wszystkie zabezpieczenia, w monitoring, tak żeby ten budynek spełniał wszystkie normy, był bezpieczny dla użytkowania przez pracowników, też dla mieszkańców, którzy z tej wody korzystają, która przez ten budynek przepływa. Kolejną rzeczą, którą zrealizowaliśmy, za którą jestem wdzięczny, że udało się przekonać zarząd do tych inwestycji.
Czy może panie kierowniku byśmy wrócili do tych zdjęć, żeby Państwo zobaczyli, jak rozwali, jaki był przed, jaki jest po.
No dobrze, no to mogę. Ale to jeżeli Państwo chcą, ja mogę Wam przesłać te prezentacje, obydwie, żebyście sobie Państwo jakieś materiały z tego wykorzystali ewentualnie. No to tak wyglądała na przykład szafa sterująca przed remontem, ta po lewej, a tak wygląda tutaj po prawej. Mm, tak wyglądały drzwi wejściowe do chlorowni, tak wyglądają teraz. Tak wyglądały drzwi wejściowe do budynku, tak wygląda to wszystko teraz. No i najważniejsze serce tej instalacji.
Czyli chlorator i punkt dozowania chloru. To po lewej stronie sami Państwo widzicie, że to wygląda fatalnie, natomiast po prawej no już jest... Po pierwsze, no kiedyś robiono to z materiałów, które nie są odporne na chlor, ze stali, z metalu. Ta stal koroduje, więc to tak naprawdę malowanie, odświeżanie niczego nie dało, bo, bo za, za rok już było w takim samym stanie. Trzeba było tak naprawdę zrobić to z odpowiednich materiałów chloroopornych, zastosować odpowiednie farby, no i też materiały, które no, mam nadzieję o wiele dłużej przetrwają i ten budynek będzie długo służył mieszkańcom. Też cieszę się, że to się udało zrobić własnymi siłami. Nie musieliśmy tak naprawdę brać zewnętrznej firmy, bo koszty były około trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Po podliczeniu całych kosztów, koszt inwestycji zamknął się w siedemdziesięciu tysiącach. To jest duża oszczędność i dla spółki, no i też dla mieszkańców, którzy wypłacili za wodę i w jakiś sposób partycypowali w kosztach.
Te trzysta pięćdziesiąt tysięcy, które Państwo się zdecydowali na y, korzystanie z usług firmy zewnętrznej, to jest za co?
To jest kosztorys inwestorski, według inwe-, kosztorys projektowy, projektowy, tak? Projektowy. Według projektu i projektanta cena wykonania tego budynku to trzysta pięćdziesiąt tysięcy, gdybyśmy się zdecydowali na, na jakąś zewnętrzną firmę. Robiliśmy to własnymi siłami, tak naprawdę zapłaciliśmy za, tylko za materiały, bo to pracownicy sami wykonali tą, tę pracę.
Trzeba jeszcze pokazać, że, że te koszty mogą być jeszcze wyższe, prawda? Bo to, to zadanie musiało być przy wykonawcy, tego zadania musiał być wykonany.
No tak, bo to, no, bo kosztorys był w dwa tysiące osiemnastym chyba projekt, a wiadomo, że ceny rosną do góry, więc teraz pewnie byłoby, byłoby jeszcze, jeszcze.
Tak, czyli dwadzieścia procent minimum należałoby do tej kwoty jeszcze dodać. Mhm.
Kolejnym ważnym zadaniem, które, które udało nam się zrealizować, jest to remont komory zasów przy zbiornikach na wodę pitną w hydroforni miejskiej w Sandomierzu. Część z Państwa już tam była. Mam nadzieję, że uda się Państwa zaprosić, jak już no, te obostrzenia epidemiologiczne związane z kowidem miną i będziecie mogli Państwo zobaczyć na miejscu, jak to wygląda. Ale wykonaliśmy po wykonaniu kosztorysu i po czyszczeniu zbiorników okazało się, że żeby przystąpić do dalszych prac remontowych, musimy mieć sprawną komorę zasów i wymienione zasuwy, które oddzielają jeden zbiornik od drugiego. Kiedyś no, technologia, no, kiedyś było trochę inaczej i nikomu nie przeszkadzało, jeżeli na przykład woda byłaby spuszczona ze zbiorników, wymieniono by zasuwy, no ale w, wtedy miasto nie miałoby wody przez dwa, trzy, cztery dni. Kiedyś to było dopuszczalne, teraz no, nikt sobie nie wyobraża takiej sytuacji, że tej wody mogłoby w mieście zabraknąć. Dlatego no, musieliśmy przebudować cały system zasów, tak żeby rozdzielić jeden zbiornik od drugiego, żeby to były dwa niezależne zbiorniki i w przypadku remontu jednego zbiornika dało się użytkować drugi, żeby ta woda dla mieszkańców cały czas płynęła. To jest pokazany stary, stary schemat yy, i tutaj pokazuję właśnie, gdzie są te zasuwy, które musieliśmy zamienić. No wiadomo, na obrazku one nie wyglądają tak, jak Teraz to wygląda w ten sposób. Teraz wszystkie zasuwy są sprawne, one są rozdzielone od siebie. Możemy w każdej chwili opróżnić jeden zbiornik, remontować go, a drugi w tym czasie pracuje i mieszkańcy mają wodę. Cieszę się też z tego, że udało się te wszystkie prace przeprowadzić. No, trwało to praktycznie półtora roku, ale zmieniając po kolei każdą z zasów, udało się uniknąć braku dostaw wody dla mieszkańców. Te zasuwy, które wymienialiśmy, tak naprawdę ca-, wszystkie te prace, mieszkańcy nie odczuli żadnych zawirowań, jeśli chodzi o brak wody. Tak wyglądała komora zasów przed remontem. To są te stare, te stare zasuwy uszczelnione w różny sposób, byleby ta woda nie ciekła. Teraz tak wygląda to wszystko nowe. Mamy tutaj porównanie starej śruby i nowych. Nie? No to widać, jaka, jak, jak, jaka była korozja i jak to wszystko już wyglądało. A to są wszystkie stare elementy wymontowane z tej komory zasów, zamontowane nowe. Widać różnicę. Oczywiście no, ściany budynku będą remontowane przy remoncie już zbiorników. Na razie skupiliśmy się na armaturze, która, który, bez której wymiany no, nie doszłoby do, do dalszej realizacji remontu zbiorników. Ja wiem, że Państwu pewnie tutaj w przypadku takiego nagrywania to niewiele mówi, co pokazuje. No jednak ciężko opowiedzieć to samymi słowami, jak naprawdę wygląda, wyglądało coś kiedyś, a jak może wyglądać teraz, nie? Bo to jest, no, trzeba to zobaczyć po prostu.
Czyli tak, reasumując, chlorownia jest etap zakończony.
Tak, etap jest zakończony, tej serce i wnętrze chlorowni zostało wyremontowane, budynek został dostosowany do obecnych przepisów, zamontowane wszystkie urządzenia. Wystarczy zrobić jeszcze elewację, którą będziemy robić w przyszłym roku, ale to już nie rzutuje na sprawność całego budynku i na funkcjonalność.
A zbiorniki trwają.
Zbiorniki remont, wymiana zasów pozwoli na remont poszczególnych zbiorników, bo bez, bez wymiany zasów nie ruszylibyśmy z miejsca.
Kiedy zakończy się całkowity remont zbiorników?
Jest planowany zgodnie z rocznym planem rozwoju
No, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty czwarty.
dwa tysiące dwudziesty cztery, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery, tak?
Tak,
dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale
A bliżej nie można określić, kiedy mogą się kończyć, zakończyć remont zbiorników?
no, my chcemy to zakończyć ten remont jak najwcześniej, ponieważ stan techniczny tych zbiorników jest fatalny, także my tu będziemy podejmować wszystkie działania, żeby modernizacja tych zbiorników została zakończona maksymalnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przystępujemy.
ale to też zależy wszystko od funduszu.
Mamy pełną zgodność techniczną, projektową do realizacji tej inwestycji.
Znaczy koszt realizacji tego zadania to jest około no, dwóch milionów, także dlatego chcieliśmy to rozłożyć no, na lata, żeby, żeby nie obciążało to danego roku
W czasie.
No i tym bardziej, że musimy to zrobić sekwencyjnie.
kalendarzowego.
Będziemy remontować jeden zbiornik, a dopiero potem możemy remontować drugi. Nie możemy remontować dwóch razem, bo miasto musi mieć wodę. Są jedyne zbiorniki na wodę pitną w Sandomierzu, a remont takiego zbiornika no to potrwa około półtora roku, przypuszczalnie.
Jednego.
Jednego zbiornika, więc no, no razy dwa to już jest trzy lata.
Jednego.
No tak.
Od wejścia firmy, rozpisania przetargu, wejścia firmy, no to jeżeli widzimy, jak wyglądały zasuwy, no to też tak wygląda w środku ten zbiornik.
Czyli najpierw trzeba jednego
Po prostu to jest ostatnia chwila na rozpoczęcie tych prac remontowych. Na razie możemy to zrobić powiedzmy mniejszymi kosztami, mniejszymi, no, milionowymi, ale, ale nie musimy budować nowego zbiornika, bo jeżeli tego nie wyremontujemy, nie zaczniemy remontować, to za chwilę może się okazać, że nie będzie już czego remontować, tylko trzeba będzie budować nowe. No.
A to są przeogromne pieniądze.
A to są przeogromne koszty i pieniądze, które były potrzebne do realizacji.
Plus całe wymagania proceduralne, uzyskanie decyzji środowiskowej, to jest przynajmniej
pozwolenie wodnoprawne.
To te zbiorniki na oczyszczalniu ścieków?
pozwolenia wodnoprawne, to jest
Nie, nie, to są te zbiorniki, tak,
Nie. Tam, gdzie kiedyś byliśmy,
Koło Pecu.
koło
koło Pecu.
koło, koło
P C, tak.
Koło Pecu są te zbiorniki.
P E C u.
Polskiej Organizacji Wojskowej na ulicy.
Byliśmy.
Byliśmy,
No
Tak, byliśmy
tak.
właśnie
To
tam kiedyś.
Byliśmy, jak były, jak były wyczyszczone.
rozpoczynaliśmy pierwszy etap, tak.
Jak były wyczyszczone, byliśmy tam i właśnie to czyszczenie pokazało tak naprawdę no, ogrom prac, które trzeba zrobić i pozwoliło wejść też e,
Ekspertowi.
Ekspertom.
ekspertowi, który ocenił tak naprawdę, w jakim są stanie, co należy zrobić. No już niestety remontu zbiorników to jeszcze mogliśmy zrobić własnymi siłami. Jednak no, remontu zbiorników z uwagi na specjalizację i na ważność tych inwestycji nie zrobimy własnymi siłami na pewno, to trzeba będzie się posiłkować firmami zewnętrznymi.
Jakiego rzędu byłaby, jeśli chodzi o koszty, budowa całkiem nowego zbiornika, gdyby doszło do takiej sytuacji?
No, myślę około pięćdziesięciu milionów złotych. To jest tak wstępnie. Ale to chodzi, pieniądze to raz, proszę Państwa, a dwa to jest no, brak dostarczanej wody na Sandomierz. Proszę sobie wyobrazić, że budowa takich zbiorników to potrwałaby no, co najmniej dwa albo trzy lata.
Co najmniej trzy lata.
Co najmniej trzy lata. I teraz wyobraźmy sobie, że mieszkaniec nie ma wody w kranie, kolokwialnie mówiąc, przez godzinę, to jest wielka awantura, a tu stajemy przed problemem, gdzie nie ma wody, nie wiem, dwa lata, trzy lata. To jest po prostu miasto bieżące.
Bieżącej.
Nierealne w dzisiejszych czasach.
Miasto wtedy nie funkcjonuje. To z, to jest po prostu katastrofa.
A jak często zdarzały się przerwy w dostawie wody z powodu złego stanu tych zbiorników?
Na szczęście z powodu złego stanu zbiorników nie zdarzyły się jeszcze przerwy. Najczęściej przerwy w dostawie wody związane są z awarią rurociągów na mieście, gdzie no niestety, żeby, żeby naprawić, no to musimy tą wodę na, na chwilę zatrzymać, żeby nie było tej wody w rurze, którą musimy wymienić, w jakiś sposób naprawić, uszczelnić. To nie było jeszcze awarii związanej z, z, z brakiem wody związanej z, z awarią na zbiornikach.